Nie, kolegium nie ma, jest sąd grodzki.
No. A ja, y, ja nie mam żaru, ale kolega ma tutaj.
Kapsy mi żaru. Zobacz, daj ognia.
Jak pan sądzi, kto jest najlepszym D J-em na świecie?
U nas w Polsce Janowski.
Tak.
Robert Janowski.
A, a Robert Janowski, a ja na jakiś, jakąś ksywkę ma? D J, D J Janowski, czy jak on ma?
A wiesz co, tego ci nie powiem, bo
A jaki, jaki styl muzyczny może on prezentuje?
no wszystko. On prowadzi te, wiesz.
A, czyli, czyli elektro też, tak? House, house.
Tak, wsio, wsio. On i piosenkarz
Aha.
I sądzi
jest.
A, y,
pan, i so, sądzi pan, że on zbiera muzykę na czarnych płytach i na przykład jest w stanie zrobić ewenementalnie bardzo dobry show?
Robert Janowski.
a w, gdzie on gra?
Go, no zawsze on prowadzi ten program.
Gdzie, gdzie on gra?
E, Droga do gwiazd.
Nie! Nie, nie, jaka to melodia.
E, jaka to melodia?
No, o.
Jaka to melodia?
Aha, aha.
No.
A często Roberta można spotkać na, na giełdach płyt w, w hybrydach.
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
A on piosenkarz jest.
Tak, tak.
Nie wierzysz?
Wierzę, wierzę, ja znam, znam Roberta to.
Daj mi ognia.
Jest ogień. Skończył się. Uwaga na czapkę.
I to jest tak zwany ogień pokoju, prawda?
Słucham?
To jest tak zwany ogień pokoju.
Ogień Boga. Nie wiem, czy wierzycie w Boga, ale ja wierzę.
Ja wierzę w Boga.
Aha.
Albo teraz na, na liście F T B na miejscu pierwszym jest T-Day, także ja nie wiem czy...
Nie znam, nie znam. Nie lubię angielski.
Aha, ale jednak Janowski przebija, tak?
Tak, krótko.
Aha, no nie wiedziałem, ale człowiek się uczy.
Słowo honoru.
Słucha,
Na błędach.
Podróże kształcą.
słuchaj, podróże kształcą, a przede wszystkim do Szkop-, Szkoplandii.
A, ziomki, poratujcie mnie za to.
O, akurat y, pieniążki to chyba nie są naszą domeną.
Yy, nie, ale ja powiedziałem panu, że, że damy panu papierosa, jak pan yy, powie parę słów do kamery.
Ziomek, tu były normalnie ogrody, wiesz?
No?
Normalnie działki były. A tu nie było. Wiesz, dlaczego to zrobili?
Nie.
Jak Gierek przyje, przyjechał.
Mhm.
To, to, to była ulica Kościuszki.
Okej. A Robert Janowski jest najlepszym D J-em na świecie. Do widzenia.
Ziomek, przysięgam ci pod Bogiem.
Mhm.
Robert Janowski. Nie wierzysz?
Wierzę.
To ja ci mówię.
Pozdrawiam.